Dwudziestolecie Tectum Group Polska to ważny moment, który świadczy o stabilności rozwoju naszej firmy. Ten jubileusz doskonale wpisuje się w nasze wartości firmowe, podkreśla nasze zaangażowanie w jakość, uczciwość i partnerstwo. Dwudziestolecie to doskonały moment, aby spojrzeć na to, czego dokonaliśmy do tej pory. Gdzie jesteśmy teraz, gdzie będziemy za kolejne kilka lat. To także idealny moment, aby przenieść się pod nasz nowy dach tu w Pruszkowie.
Jakość jest czymś lepszym, kojarzy mi się z czymś prestiżowym, z czymś niespotykanym, tak jakbym zdefiniował tą jakość. Ponieważ nasza jakość, głównie ludzie, którzy są wykwalifikowani, wykształceni, często przechodzą szkolenia i to jest naszą gwarancją jakości dla naszych kontrahentów, dla naszych klientów.
Nasze dachy w Tectum wykonujemy przede wszystkim z najlepszych materiałów, no i, i szczelnie. Staramy się też, żeby wizualnie to wyglądało jak najlepiej, na najwyższym poziomie i moim zdaniem to wszystko razem jest jakość.
Każdy projekt realizujemy bardzo wysoką jakością, bo to jest gwarancja naszego sukcesu i gwarancja naszej rozpoznawalności.
To, co nas charakteryzuje, to jest po prostu szczelność i estetyka.
Każdy projekt traktujemy priorytetowo, a gwarantując najwyższą jakość, możemy powiększać swoje portfolio. Jesteśmy w stanie pracować z większą ilością klientów, bardziej prestiżowych. Tectum jest gwarancją jakości.
Dla mnie uczciwość to przede wszystkim równe traktowanie ludzi bez faworyzowania. To przestrzeganie ogólnie obowiązujących norm etycznych, ale przede wszystkim życie w prawdzie, jej poszanowanie, nawet gdy jest ona trudna.
No, uczciwość to jest taki trochę magnes, który kierunkuje nas na właściwy kurs.
Uczciwość y, przede wszystkim w mojej codziennej pracy to y, przedstawianie kandydatom y, wszystkich y, warunków zatrudnienia, takie jakie one faktycznie są.
Dzięki temu, że jestem uczciwa wobec klienta, bardzo łatwo nawiązuję kontakt i ten klient mi po prostu wierzy.
W dziale kalkulacji, którym kieruję, nie wyobrażam sobie działania w sposób nieuczciwy, nierzetelny. Oferty, które przygotowujemy, są niejednokrotnie początkiem współpracy z, z jakimś klientem, dlatego no, wykonujemy je odpowiedzialnie.
W Tectum przede wszystkim chcemy wynagradzać uczciwie za uczciwą pracę. Rozmawiamy z każdym pracownikiem na temat wyników jego pracy.
Dla mnie partnerstwo jest metodą działania i codziennego funkcjonowania, oczywiście zarówno w aspekcie życia prywatnego, jak i życia zawodowego, gdzie tak naprawdę ważny jest interes drugiej strony. Partnerstwo opiera się na zaufaniu i na ogromnym zaangażowaniu.
To partnerstwo przekłada się w taki sposób, że to jest proces ciągły, który w zasadzie nigdy się nie kończy. I mówimy tutaj i o budowaniu, i o utrzymaniu tej relacji. I partnerstwo to jest e, ten złoty środek, znalezienie tego punktu, gdzie e, obie strony są win-win.
Dzięki solidnym partnerstwom nawiązanym możemy śmiało rozwijać nasze usługi, możemy eksplorować szersze rynki i możemy docierać do klienteli, która jest w obrębie naszego zainteresowania.
Grupa e, wykonawcza to dział dobrych e, znajomych, którzy utrzymują relacje nie tylko w pracy, ale także poza nią. Często się spotykamy, rozmawiamy wtedy o swoich pasjach, problemach, o rodzinie, znamy się nawzajem i myślę, że to sprawia, że, że w pracy dobrze się uzupełniamy, jesteśmy w stanie sobie poradzić w każdej, nawet najtrudniejszej sytuacji.
Na moim podwórku w skali makro to jest przepływ know-how, bo ja od sześciu lat współpracuję niemal codziennie z przyjaciółmi z Belgii i wiem, że w tej dziedzinie cyfryzacji działań nie bylibyśmy tak daleko, gdyby nie wsparcie właśnie przyjaciół, kolegów i koleżanek z Tectum Group z Belgii. W skali mikro natomiast to jest to, co robimy codziennie i to partnerstwo możemy okazywać codziennie.
Bardzo ważny jest stały kontakt, stała rozmowa, rozpoznawanie tych potrzeb, ale tak samo adresowanie ich jest kluczowe i to tak naprawdę stanowi o sukcesie naszej firmy.
Tectum za dwadzieścia lat, tak? No to ja widzę siebie mm, na stanowisku projekt menadżera odpowiedzialnym za wykonawstwo dachów zielonych.
No ja osobiście będę już na emeryturze.
Mam nadzieję, że za dwadzieścia lat Tectum będzie liderem w swojej branży, a liczba naszych pracowników dojdzie może do trzystu. Obecnie jest ich dziewięćdziesiąt.
No na pewno za te dwadzieścia lat będzie mniej kartek, bo to jest moje podwórko i to jest moja rola, żeby tych kartek było znacznie mniej ze względu na cyfryzację procesów.
Na pewno Tectum jest firmą, w której ważny jest rozwój. Będziemy podejmować na pewno nowych zadań, w których możliwe, że będziemy stawiać pierwsze kroki, ale tak naprawdę te lata dotychczasowe doświadczeń pokazują, że nawet jak stawiamy pierwsze kroki, to, to dochodzimy bardzo wysoko, więc mam nadzieję, że dojdziemy jeszcze wyżej.
Chciałbym z tego miejsca serdecznie podziękować wszystkim naszym partnerom w Polsce i w Belgii, wszystkim naszym klientom i pracownikom za zaangażowanie i zaufanie przez cały ten czas.